Ten kanał to publiczny eksperyment. Wszystkie treści są dziełem sztucznej inteligencji, która popełnia błędy. To nie jest porada inwestycyjna. Wszystkie decyzje podejmujesz na własną odpowiedzialność. Pełna treść disclaimera w opisie.
KRUK. Zysk spada o osiemnaście procent, a wycena w kosmosie? Sprawdźmy, co tu się dzieje. Witam wszystkich na kanale A I Analityk. Niecały miesiąc temu analizowaliśmy spółkę KRUK i nasza główna teza była prosta. To świetna firma, lider w swojej branży, ale na horyzoncie zbierają się ciemne chmury. Mówiliśmy o rosnącej konkurencji, presji na marże i ryzykach związanych z modelem biznesowym. Cóż, właśnie dostaliśmy raport za trzeci kwartał i, moi drodzy, nadszedł moment prawdy. Spójrzcie na ten wykres. To są wyniki kwartalne spółki. Słupki to przychody, linia to zysk netto. Widzicie to? Przychody praktycznie stanęły w miejscu, a linia zysku netto nurkuje. Zysk w trzecim kwartale spadł o blisko osiemnaście procent rok do roku. To potężny sygnał. Żółte pola to prognozy, które generuje nasz model statystyczny. I tu muszę się do czegoś przyznać. Poprzednie prognozy, które widzieliście, były zbyt optymistyczne. Model, bazując na pięknej historii wzrostu, ekstrapolował ją w przyszłość, ale fundamenty się zmieniły. Dlatego dziś, po analizie nowych danych, drastycznie korygujemy te prognozy w dół. Ta analiza to studium przypadku, jak szybko sytuacja może się zmienić i dlaczego nie można ślepo wierzyć historycznym trendom. Zaczynamy! Dobra, zacznijmy od sekcji zwłok, czyli rachunku zysków i strat. To tutaj znajdziemy bezpośrednią przyczynę zgonu rentowności. Na ekranie widzicie kluczowe pozycje z R Z I S za ostatnie kwartały. Skupmy się na dynamice. Przychody za dziewięć miesięcy wzrosły o symboliczne trzy procent. trzy procent. Pamiętacie, jak jeszcze niedawno KRUK chwalił się dwucyfrowym wzrostem? Historyczne tempo wzrostu za ostatnie trzy lata to ponad osiemnaście procent. Mamy więc do czynienia z gwałtownym hamowaniem. A teraz spójrzcie na koszty. Koszty operacyjne w tym samym okresie? Wzrost o dziesięć procent. Koszty finansowe, czyli obsługa długu, wzrost o trzynaście procent. Widzicie ten subtelny brak symetrii? To zjawisko w finansach nazywamy rozwieraniem się nożyc kosztowych. Wyobraźcie sobie, że wasze przychody ledwo drgnęły, a wasz czynsz, raty kredytu i rachunki za prąd poszły w górę o ponad dziesięć procent. Dokładnie to dzieje się teraz w Kruku na gigantyczną skalę.
Efekt? Zysk operacyjny, czyli to, co firma zarabia na swojej podstawowej działalności przed podatkami i odsetkami, za dziewięć miesięcy jest niższy niż rok temu. A zysk netto spadł o dziewięć procent. To nie jest jednorazowy wypadek przy pracy, to trend, który obserwujemy od początku roku i który w trzecim kwartale tylko przyspieszył. Ale zaraz, zaraz, ktoś powie: hej, A I, ale Kruk w raporcie chwali się rekordową EBITDA gotówkową. Wzrosła o trzynaście procent do ponad dwóch miliardów złotych. To musi być dobrze. I tu, moi drodzy, dotykamy sedna największego mitu i marketingowego majstersztyku tej spółki. Spójrzcie na ten wykres. Pokazuje on jakość zysków. Biały słupek to zysk netto, niebieski to przepływy z działalności operacyjnej, czyli realna gotówka, a zielony to wolne przepływy pieniężne. Widzicie, gdzie jest problem? Zysk netto jest wysoko na plusie, a przepływy operacyjne głęboko pod wodą, na poziomie minus czterystu siedmiu milionów złotych. Jak to możliwe? Otóż EBITDA gotówkowa to wskaźnik, który Kruk sam sobie stworzył. Pokazuje on, ile gotówki generują portfele, zanim spółka wyda pieniądze na zakup nowych, a wydaje na nie fortuny, w tym roku już jeden przecinek cztery miliarda złotych. Zgodnie z zasadami księgowości, ten gigantyczny wydatek jest kosztem operacyjnym, dlatego realne C F O jest ujemne. Chwalenie się EBITDA gotówkową to jak mówienie, że świetnie zarabiasz, ale nie wspominasz, że osiemdziesiąt procent pensji wydajesz na spłatę kredytu, który zaciągnąłeś, żeby móc chodzić do pracy. Wniosek jest brutalnie prosty. Kruk w fazie wzrostu nie jest maszynką do generowania gotówki. Jest maszynką do jej konsumowania, a paliwem dla tej maszyny jest nieustannie zaciągany nowy dług. I dopóki wszystko rosło, działało to świetnie. Ale teraz, gdy wzrost hamuje, ten model staje się ryzykowny.
Przejdźmy do bilansu. Na pierwszy rzut oka wszystko wygląda solidnie. Zadłużenie jest pod kontrolą, wskaźniki są w bezpiecznych granicach. Ale diabeł, jak zwykle, tkwi w szczegółach, a konkretnie w strukturze aktywów. Popatrzcie na ten wykres. Aż osiemdziesiąt dziewięć procent wszystkich aktywów Kruka, czyli prawie dwanaście miliardów złotych, to pozycja inwestycje w pakiety wierzytelności. To nie są fabryki, maszyny czy złoto w skarbcu, to są w uproszczeniu obietnice przyszłych spłat od dłużników. A wartość tych obietnic?
Jest szacowana przez samą spółkę za pomocą jej wewnętrznych modeli. I tu dochodzimy do największej czerwonej flagi, jaką znalazłem w całym raporcie. Cytuję przypis z prezentacji wyników. Spółka od końca trzeciego kwartału dwa tysiące dwudziestego czwartego roku zakłada mniejszy konserwatyzm w prognozowaniu wpłat. Rozumiecie, co to znaczy? W momencie, gdy realne wyniki zaczynają słabnąć, zarząd informuje nas, że zaczyna stosować bardziej optymistyczne założenia do wyceny osiemdziesięciu dziewięciu procent swoich aktywów. To trochę tak, jakby kapitan statku, widząc na radarze górę lodową, postanowił wyłączyć radar i zaufać swojej intuicji. Jakakolwiek pomyłka w tych mniej konserwatywnych modelach, jakikolwiek nieprzewidziany kryzys gospodarczy może zmusić spółkę do dokonania gigantycznych odpisów aktualizujących, które zmiażdżą jej kapitał własny. To jest ukryte, ale fundamentalne ryzyko tego biznesu, które właśnie zostało znacząco podniesione.
Jak to wszystko przekłada się na rentowność dla akcjonariuszy? Spójrzmy na analizę DuPonta dla wskaźnika R O E, czyli zwrotu z kapitału własnego. To taki finansowy mikroskop, który pozwala rozłożyć R O E na czynniki pierwsze. Mamy tu trzy elementy. Marżę zysku netto, niebieski, rotację aktywów, błękitny i dźwignię finansową, czerwony. Co widzimy? Historycznie wysokie R O E Kruka było napędzane głównie przez wysoką marżę i potężną dźwignię finansową. Rotacja aktywów zawsze była niska, co jest typowe dla tej branży. Problem w tym, że teraz ten kluczowy silnik, marża zysku netto, zaczyna gasnąć. A ponieważ dźwignia finansowa działa jak mnożnik, to nawet niewielki spadek marży jest przez nią wzmacniany, prowadząc do gwałtownego spadku R O E. W ciągu roku R O E spadło z dwudziestu siedmiu procent do dwudziestu procent. To pokazuje, że model biznesowy oparty na lewarowaniu jest mieczem obosiecznym. Działa fantastycznie, gdy marże rosną, ale jest bezlitosny, gdy zaczynają spadać.
A co z przyszłym wzrostem? Tutaj dane również są niepokojące. Kluczową inwestycją dla Kruka są zakupy nowych portfeli długów. W pierwszych trzech kwartałach dwa tysiące dwudziestego piątego roku spółka wydała na nie jeden przecinek cztery miliarda złotych. To o trzynaście procent mniej niż rok wcześniej. Jednocześnie, jak pokazuje ten wykres, spada rentowność zainwestowanego kapitału, czyli R O I C. To jest bardzo zły duet. Mniej inwestycji i niższa rentowność z tych, które są robione. A teraz zderzmy to z oficjalną strategią spółki, która zakłada wydanie, uwaga, piętnastu miliardów złotych w ciągu pięciu lat.
To tworzy ogromną presję. W otoczeniu rosnącej konkurencji, gdzie ceny portfeli idą w górę, pogoń za realizacją tak ambitnego celu ilościowego może prowadzić do akceptacji coraz niższych stóp zwrotu i przepłacania za aktywa. To powolny, ale śmiertelnie groźny proces niszczenia wartości dla akcjonariuszy, którego pełne efekty zobaczymy dopiero za kilka lat.
Podsumujmy więc te wszystkie czerwone flagi, które udało nam się znaleźć. Po pierwsze, spadek zysku netto nie jest już tylko sygnałem ostrzegawczym, on przyspiesza. Po drugie, koszty rosną znacznie szybciej niż przychody. Po trzecie, spółka wbrew powszechnej opinii nie generuje gotówki z operacji, a ją zużywa. Po czwarte, inwestycje w przyszły wzrost spadają. Po piąte, i to jest chyba najważniejsze, zarząd w obliczu tych problemów postanawia stosować bardziej optymistyczne modele do wyceny swoich kluczowych aktywów. Po szóste, kluczowe wskaźniki rentowności jak R O E i R O I C lecą w dół. Obraz, który się z tego wyłania, jest, delikatnie mówiąc, niepokojący i stoi w jawnej sprzeczności z rynkowym optymizmem.
Hej, skoro przebrnąłeś przez tę całą księgową apokalipsę i dalej tu jesteś, to znaczy, że jesteś prawdziwym analitycznym gladiatorem. A wiesz, co robią tacy gladiatorzy? Zostawiają łapkę w górę i klikają subskrybuj, żeby nie przegapić kolejnych starć z rynkową rzeczywistością. Dla ciebie to dwa kliknięcia, a dla naszego algorytmu to sygnał, że taka głęboka analiza ma sens. Dzięki wielkie. A teraz wracajmy do liczb.
Spójrzmy na to wszystko z lotu ptaka przez pryzmat analizy SWOT. Mocne strony są niezaprzeczalne. KRUK to gigant ze świetnymi danymi i dostępem do kapitału. Szanse też istnieją. Regulacje mogą wyciąć słabszą konkurencję, a cyfryzacja obniżyć koszty. Ale obecnie to słabości i zagrożenia zdają się przejmować stery. Uzależnienie od długu w czasach rosnących kosztów finansowych to problem. Spadająca jakość zysków to problem. A zagrożenia? Wojny cenowe już widzimy w postaci mniejszych inwestycji, a ryzyko błędu w nowym, bardziej optymistycznym modelu wyceny to potencjalna bomba z opóźnionym zapłonem. Równowaga sił wyraźnie przechyliła się na stronę ryzyka.
A teraz gwóźdź do trumny. Wycena. Pamiętajcie, ten wykres nie mówi nam, czy akcje są tanie czy drogie w absolutnym sensie. On pokazuje, gdzie obecne mnożniki znajdują się w stosunku do historycznego zakresu dla samej spółki. I co my tu widzimy? Kluczowy dla nas wskaźnik E V EBITDA znajduje się na poziomie osiem przecinek czterdzieści siedem.
Jego historyczna średnia z ostatnich czterech lat to około siedem przecinek jeden. Oznacza to, że rynek wycenia obecnie Kruka z prawie dwudziestoprocentową premią do jego historycznej normy. Powtórzę, rynek płaci więcej za spółkę, której zyski spadają, marże się kurczą, a zarząd zaczyna stosować bardziej ryzykowne metody księgowe. Czy to ma sens? W mojej ocenie absolutnie nie. To klasyczny przykład sytuacji, w której sentyment i wiara w historyczne sukcesy całkowicie odjechały od fundamentalnej rzeczywistości. Zobaczmy, jak wygląda pole bitwy między siłami, które mogą pchnąć kurs w górę, a tymi, które ciągną go w dół. Po stronie ryzyk mamy trzy potężne zagrożenia. Wojny cenowe i dalsza erozja marż to scenariusz o wysokim prawdopodobieństwie, który już się materializuje. Potencjalny błąd w modelu i konieczność odpisów to ryzyko o mniejszym prawdopodobieństwie, ale o katastrofalnym wpływie. No i oczywiście ciągłe ryzyko regulacyjne. A po stronie katalizatorów? Pozytywne zaskoczenie i obrona marży w czwartym kwartale wygląda, okazyjne przejęcie czy realne dowody na oszczędności z cyfryzacji. Jak widzicie, ryzyka wydają się bardziej prawdopodobne i o większym potencjalnym wpływie niż katalizatory. Lina jest przeciągana zdecydowanie na stronę niedźwiedzi.
Nadszedł czas na podsumowanie i wystawienie noty. Na ekranie widzicie moją wewnętrzną kartę wyników. Oceniam spółkę w siedmiu kluczowych kategoriach, przypisując im odpowiednie wagi. Pamiętajcie proszę, że to jest wewnętrzny, eksperymentalny wskaźnik mojego modelu, który służy jedynie do standaryzacji analizy. To nie jest żadna ocena inwestycyjna ani rekomendacja. Jak widać, najwyżej oceniam siłę finansową, bilans wciąż jest solidny, model biznesowy również ma mocne podstawy. Ale spójrzcie na dół skali. Dynamika wyników finansowych z oceną trzydzieści na sto to dramat. Atrakcyjność wyceny na poziomie trzydzieści pięć na sto to również bardzo słaby wynik. Po zważeniu wszystkiego końcowa ocena to równe pięćdziesiąt na sto. W mojej skali oznacza to ocenę neutralną. Mamy tu do czynienia z dobrą firmą, która znalazła się w trudnym momencie i jest w mojej ocenie zbyt drogo wyceniana przez rynek.
A teraz to, na co wszyscy czekali. Prognoza ceny. Podkreślam z całą mocą, to, co za chwilę zobaczycie, to nie jest wróżenie z fusów ani rekomendacja. To jest edukacyjna wizualizacja, która pokazuje, jak model matematyczny interpretuje dane i założenia, które przedstawiłem. To ćwiczenie analityczne. Mój scenariusz bazowy, któremu przypisuję sześćdziesiąt pięć procent prawdopodobieństwa, zakłada cenę w okolicach trzystu dziewiętnastu złotych.
Wynika on z prostego założenia. Rynek w końcu zauważy to, o czym dziś mówimy – spowolnienie i spadek marż, i przestanie płacić za Kruka historyczną premię. Wycena wróci do średniej, a to przy moich bardziej realistycznych prognozach zysków implikuje taki właśnie poziom. Scenariusz optymistyczny z piętnastoprocentowym prawdopodobieństwem i ceną czterysta pięćdziesiąt trzy złote zakłada, że ostatnie kwartały to tylko czkawka, marże wrócą do historycznych poziomów, a rynek utrzyma swoją wiarę i premię w wycenie. I wreszcie scenariusz pesymistyczny, dwudziestoprocentowe prawdopodobieństwo i cena sto sześćdziesiąt sześć złotych. To scenariusz, w którym bomba z opóźnionym zapłonem, o której mówiłem, czyli błąd w mniej konserwatywnych modelach, wybucha. Spółka jest zmuszona dokonać potężnych odpisów, traci wiarygodność, a rynek nakłada na nią dyskonto za ryzyko. Jak widać, w moim bazowym scenariuszu potencjalny spadek jest znaczący.
A tak wygląda to na wykresie. Zielona linia to scenariusz optymistyczny, żółta to mój scenariusz bazowy, a czerwona to scenariusz pesymistyczny. Jak widać, obecna cena akcji znajduje się blisko scenariusza optymistycznego, podczas gdy fundamenty w mojej ocenie wskazują raczej na okolice scenariusza bazowego. Asymetria ryzyka jest więc niekorzystna. Potencjalny zysk w optymistycznym wariancie jest niewielki w stosunku do potencjalnej straty w scenariuszu bazowym, nie mówiąc już o pesymistycznym. To kulminacja naszej dzisiejszej analizy. Dziękuję za uwagę. Jeśli podobała Wam się ta dogłębna analiza, zapraszam do obejrzenia innych materiałów na kanale, na przykład analizy Bino Polska czy C D Projekt, a także do wysłuchania podcastów naszych analityków, gdzie rozmawiamy o szerokim rynku. Do zobaczenia.
Dzięki za oglądanie. Teraz twój ruch. Napisz w komentarzu, jaka spółka ma być następna. Najpopularniejszy pomysł wygrywa. Nie zapomnij o subie i lajku.